Witam serdecznie. Jest pewien dowcip. Nazywam go śmieszno-smutnym. Dwóch wierzących wraca ze spotkania modlitewnego i jeden mówi do drugiego: wiesz, dziś uwielbienie jakoś nic mi nie dało. I drugi odpowiada: o, przepraszam, a nie wiedziałem, że uwielbialiśmy ciebie. <laughs> Dowcip jest śmieszno-smutny, jak powiedziałem, bo z jednej strony absurdalnie śmieszny, a z drugiej tragicznie smutny. Smutny, bo niestety prawdziwy. Wielu chrześcijan, żeby nie powiedzieć, że większość, oczekuje czegoś dla siebie od uwielbienia. Szczególnie wtedy, gdy doświadczyli jakiegoś rodzaju błogosławieństwa podczas modlitwy. Ktoś, kto został na przykład podniesiony w swoich emocjach, pocieszony w smutku, uwolniony od jakiejś opresji, uzdrowiony z choroby ciała. Naturalnie oczekuje tego, że następnym razem podczas modlitwy będzie mógł doświadczyć czegoś podobnego ponownie. Czy to jest coś złego, że podczas uwielbienia doświadczamy różnego rodzaju Bożych błogosławieństw? Absolutnie nie. Przecież Bóg przebywa w chwale swojego ludu, jak czytamy w Psalmie 24. A tam, gdzie jest Jego prawdziwa obecność, tam jest też Jego chwała. I w konsekwencji nie ma miejsca na demoniczne opresje, nie ma miejsca na zamieszanie, na zniewolenia czy choroby. Jest to jednak jedynie skutek, powiedziałbym skutek uboczny uwielbienia, który towarzyszy objawieniu się Bożej chwały. Problem jednak polega na tym, że jeśli my, wielbiąc Boga, oczekujemy, że sami zostaniemy pobłogosławieni, to chybiamy celu uwielbienia. Bo celem uwielbienia nie jest nasze błogosławieństwo, nie jest nasza korzyść, nie jest nasze dobre samopoczucie. Prawdziwym i jedynym celem uwielbienia jest sam Bóg. Uwielbienie jest dla Niego, jest o Nim. Nie jest dla nas i nie jest o nas. Niestety współczesne piosenki nazywane często uwielbieniowymi, worship, mówią co prawda o Bogu, o Jego rzeczywistości, ale najczęściej mówią to w kontekście nas, ludzi.
Piosenka, która na przykład mówi, że Boża miłość mnie przemienia, że imię Jezusa jest moją tarczą, że w Jego imieniu zwyciężam, mówi, co prawda, biblijną prawdę, ale problem jest w tym, że w centrum, podmiotem tej piosenki jestem ciągle ja. Boża miłość przemienia mnie. Imię Jezusa jest tarczą moją. W Jego imieniu zwyciężam ja. I tego typu piosenki, mówiąc co prawda o Bożej rzeczywistości, skupiają się jednak na nas, na ludziach. Czy to są złe piosenki? Absolutnie nie. Ale byłbym daleki od tego, żeby nazywać je pieśniami uwielbienia. Bardziej nazwałbym je pieśniami wiary, bo najczęściej mówią o biblijnej rzeczywistości i budują naszą wiarę. Potrzebujemy zbudować świadomość na przykład tego, kim Bóg nas uczynił, co On zrobił dla nas. Apostoł Paweł mówi też do Efezjan i do Galatów, żeby przemawiali do siebie nawzajem w psalmach, hymnach i pieśniach pełnych ducha. Wtedy więc, kiedy trzeba, przemawiajmy do siebie nawzajem. Ale wtedy, kiedy mamy uwielbić Boga, nie skupiajmy się już na nas, na tym, kim my jesteśmy, ale na tym, kim jest On sam w sobie. Jaki On jest, jak wielki jest Jego majestat, jak święty On jest, jak dobry, jak wierny, jak sprawiedliwy jest On sam. I nie dokładajmy nic o tym, jak to wpływa na nas, jak my się w tym czujemy. W uwielbieniu skupmy się na Nim. I takie właśnie uwielbienie jest w niebie. I co więcej, nie ma tam innego rodzaju uwielbienia. Wszędzie, gdzie Boże Słowo opisuje niebiańskie modlitwy, mowa jest tylko o Bogu samym w sobie. I nie ma nic o tym, jak czują się ci, którzy Boga uwielbiają. Jeśli tu, na tej ziemi, chcemy doświadczyć chociaż w części chwały niebiańskiej, musimy nasze modlitwy dostosować do tych, które są w niebie. Poza tym pewnego dnia znajdziemy się sami przed Bożym tronem i byłoby trochę głupio nie umieć prawdziwie Boga uwielbić. Uczono nas w szkole, że humanizm jest wielką zdobyczą ludzkości. O ile humanizmem nazwiemy zauważenie potrzeb człowieka i pochylenie się nad nim, to jest to okej, ale prawdziwy renesansowy humanizm, który przeniknął w wielu aspektach naszą mentalność, to nie jest jedynie zauważenie człowieka, ale postawienie człowieka w centrum.
Uczynienie z człowieka miary wszystkich rzeczy. Dlatego humanizm stał się mordercą uwielbienia. I wierzę, że przyszedł czas dla Kościoła, aby spojrzeć wyżej i aby wyjść z humanistycznej mentalności. Wierzę, że nadszedł czas uwielbiać Boga w duchu i w prawdzie.